Witam, moje nazwisko Wiesław Kozłowski. Chciałem dzisiaj zaprosić na kolejną cotygodniową transmisję na żywo w ramach nauki Głagolicy. I to jest trzeciego marca, godzina dziewiętnasta na kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan. Dzisiejszym ten tematem to będzie energia Vril. I już tłumaczę, o co to chodzi. Pod jednym z filmów dostałem komentarz, po prostu pod filmem, czy masoneria i iluminaci to zagrożenie, czy teorie spiskowe. Dostałem komentarz, mógłbyś nagrać coś o energii Vril. To jest Kolet dwa dwa trzy dwa. I złożyły się kilka rzeczy właśnie na to, bo ja w sumie planowałem taki nagrać, bo właściwie na tych transmisjach na żywo to cały czas mówię o energii tej Vril, czyli to jest taka energia życiowa, mówi się też prana na to i cały czas o tym mówię, tylko że może właśnie no nie przedstawiałem to tak jakoś no patologicznie, czy jakby to nazwać, żeby po prostu wytłumaczyć, że cały czas właściwie o to wszystko jest i yy, o tym cały czas mówię. I kody Głagolicy to są też właśnie do tej odblokowania energii Vril. No i postaram się po prostu zrobić taki odcinek. Nie wiem, yy, czy, czy ten, yy, który mi, który mi zadał te pytanie, yy, czy po prostu będzie się takiego czegoś spodziewał, no ale no ja to powiem po swojemu, yy, tą wiedzę yy, słowiańską, jak ja to rozumiem, bo energia Vril, no to właśnie to już mi się wydaje, że może mu chodziło właśnie o, o, o tym, co Niemcy szukali. Podejmę też tego, te, tego tematu, no bo właściwie oni podczas wojny też szukali to, no bo, bo już po prostu wszystko było, wojna też była właśnie na te czasy też, to wszystko chodziło o te czasy, co są teraz. Więc zapraszam, temat Vril i zapraszam oczywiście do komentarzy, do, do pytań, do rozmowy. I może jeszcze wspomnę na początku właśnie transmisji kilka takich rzeczy, co się działo w, tego, w lutym w ogóle, a później właśnie przejdę do tematu. Więc zapraszam i pozdrawiam wszystkich i zapraszam przede wszystkim do dyskusji różnych i, i będę starał się odpowiadać tak samo na pytania związane z Głagolicą. Czyli pozdrawiam do dziewiętnastej, YouTube kanał Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan, temat Energia Vril, prana, energia życiowa. O, nazwijmy to tak. Zapraszam.